Uwaga, uwaga! S U V, benzyna, ale spalanie na poziomie diesla. Do miasta z dużym prześwitem na osiemnastocalowej feldze, rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi, Jeep Compass. Jeżeli któreś z tych haseł przemawia do Ciebie, to mam świetny egzemplarz właśnie dostępny tutaj u nas w sprzedaży. Compass dwudziestego drugiego roku z przebiegiem dziewięćdziesiąt tysięcy, jeden pięć, cztery cylindry na łańcuchu. Spalanie, tak jak mówiłem, na poziomie diesla, ponieważ ta miękka hybryda, która sama się naładuje, nie jest to plug-in, naprawdę świetnie współpracuje i nie ma z nich, z nią żadnych problemów. Jest to bardzo trwałe auto, jeżeli chodzi o eksploatację, o właśnie ten silnik. Bogata wersja wyposażenia, światła L E D z przodu. W środku mamy tapicerkę, bardzo fajna, bo jest materiałowo skórzana, więc jest to wygodne. Boczki wszędzie miękkie, ładne, fajne wykończenia premium. Jak to w Jeepie. Samochód do dwudziestu na godzinę jeździ na samym prądzie, powyżej jeździ normalnie silnik benzynowy, nie trzeba go ładować, sam się ładuje na trasie. Ogrzewane fotele, ogrzewana kierownica, nawigacja, kamera cofania, czujniki parkowania, przód i tył, klima automatyczna, oczywiście automatyczna skrzynia biegów, adaptacyjny tempomat z radarem, sam hamuje, sam przyspiesza. Zapraszam do G P Nysa po ten ładny egzemplarz w białym kolorze.